Marka Jezus, już 152 odcinek. Cieszę się, że jesteście, kochani. Teraz będzie wprowadzenie w medytację. Zawsze ktoś dołącza się nowy do naszych odcinków, więc to jest tak, że ja teraz dam takie wprowadzenie do medytacji, ale chodzi o to, żeby potem, jak już skończę, najlepiej od razu albo na przykład jutro rano, usiąść z Pismem Świętym, otworzyć je i poświęcić co najmniej pół godziny na to, żeby zrealizować te tak zwane punkta, które teraz dam. Pamiętajmy też o tym, że kiedy do medytacji się zabieramy, to warto przyjąć wygodną pozycję ciała, chwilę się tak zatrzymać. Ja tak lubię popatrzeć na to przyhamowanie, tak jakbym taki samochód mojego dnia <laughs> zahamował. I potem, jak już tak się wyhamuję, to wtedy mogę się rozejrzeć, pomyśleć przez chwilę, jaką drogę przejechałem, co zobaczyłem. Z tym przychodzę na spotkanie z Panem, a On wychodzi na spotkanie ze mną. Zaczynamy znakiem krzyża, prosimy o czystą intencję. Dzisiaj użyję formuły, którą proponuje święty Ignacy. Wszechmogący Boże, proszę Cię spraw, aby wszystkie moje decyzje, zamiary i czyny były w sposób czysty skierowane ku Twojej większej chwale. Przeczytam teraz ten fragment. To jest Ewangelia świętego Marka, wersety 33-37. Posłuchajcie. Uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten przyjdzie. Bo rzecz się ma podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swoim sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie. Z wieczora czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem. By niespodzianie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię, mówię wszystkim. Czuwajcie. Kochani, obraz, który wam proponuję, bo zawsze Ignacy mówi, żeby sobie wyobrazić jedno zdanie, jedno słowo z tej Ewangelii, to zachęcam, żeby popatrzeć na człowieka, który wyrusza w podróż. Jezus mówi o nim w przypowieści. Wyrusza w podróż i różnym ludziom mówi, czym się mają zająć. Czym się mają zająć. I na takiego człowieka popatrzmy, a prosząc dzisiaj o łaskę konkretną związaną z tą Ewangelią, prośmy dalej niezmiennie, żebyśmy poznawali Jezusa, takiego, który dzisiaj mówi o sobie w ten sposób, ale też żebyśmy mieli czuwające serce. I teraz kilka takich punktów, które mogą pomóc w modlitwie. Więc pierwszy punkt, człowiek udający się w podróż. Moi drodzy, ten człowiek udający się w podróż to jest sam Pan Jezus. On udaje się w podróż, zostawia swoje sługi, zostawia swoich przyjaciół, ale to słowo, które tutaj mówi, że powierzył swoim sługom staranie o wszystko, tam jest użyte to samo greckie słowo, które Jezus używał na początku, kiedy była mowa o powołaniu.
Że kiedy zawołał z mocą, z władzą swoich uczniów, to właśnie tam jest użyte to słówko exousia. I tutaj, kiedy zostawia im to staranie o różne rzeczy, to tutaj jest mowa o tym, że On zostawia im swoją władzę. I moi drodzy, to jest ukryte, ale piękne stwierdzenie Pana Jezusa, który mówi: i kończy się czas mojego bycia na ziemi w ciele takim historycznym, <laughs> ludzkim, ale to wy teraz macie tę władzę, jakby realizować tą samą miłość w świecie. Ta nieobecność Jezusa i oczekiwanie na Jego powtórne przyjście to jest jakiś wielki czas Kościoła. Nasuwa mi się takie określenie, że to Kościół jest takim strażnikiem Wielkiej Nocy świata w oczekiwaniu na powtórne przyjście światłości. I ten strażnik to jest strażnik, który pilnuje takiej obecności Jezusa w gestach, w miłości, w obecności. To jest ta rzecz Kościoła. I możemy się temu przyjrzeć w taki sposób, żeby zobaczyć, czy ja przeżywam moje chrześcijaństwo, że została mi dana władza do kochania, tak jak Jezus, że kiedy trwam z Jego Słowem, to od środka mnie to Słowo inspiruje, żeby Go naśladować, żeby naśladować Go w miłości, naśladować Go w takich różnych posługach, które On na kartach tej Ewangelii też pełnił wobec drugiego człowieka. Czy ja tak przeżywam chrześcijaństwo? I tu przyglądajmy się temu, po prostu zastanawiajmy się. Druga rzecz, o której chcę powiedzieć, droga Jezusa. Jezus wyrusza w drogę i potem mówi o tych czterech porach. Nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, z wieczora czy o północy, o pianiu kogutów czy rankiem. Wspominałem we wprowadzeniu rano. Te cztery pory to są cztery pory męki Pana Jezusa i jak Jezus wyruszył w tę drogę i na końcu tej jego drogi jest też w niebo wstąpienie, powrót do domu Ojca. Tak samo mówi tutaj, czuwajcie, nie wiecie, kiedy Pan przyjdzie. To jest, że to chrześcijaństwo ma do przebycia jeszcze tę samą drogę, co Jezus. Cztery pory <laughs> męki, przez mękę do zmartwychwstania. On tu mówi, paschalny rodzaj życia jest typowy dla chrześcijaństwa, że to jest jakaś zapowiedź tego, że tajemnice paschalne, męki i zmartwychwstania mają się wypełniać w każdym, kto poszedł za Jezusem. I znowu tutaj możemy sobie zajrzeć do naszego serca i zobaczyć, czy udało mi się już w moim życiu. Mogę sobie przypomnieć konkretne sytuacje, kiedy pokochałem kogoś, chociaż przez chwilę w takim wymiarze paschalnym, w jakimś zranieniu, przez przebaczenie, przez jakieś gesty, które wiem, że nie były ze mnie, że zrobiłem je dlatego, bo mnie od środka inspirowała Ewangelia. Mogę sobie takie rzeczy przyjrzeć, żeby podziękować Jezusowi, że już mnie do tego uzdalnia, chociaż pewnie jeszcze kawał drogi, żeby tego było więcej i więcej w moim życiu jest przede mną. I potem mogę popatrzeć, że to samo jest dla całego Kościoła. Przejście tej drogi Żeby tak jak Jezus złączył się z Ojcem, to On nam później wyjdzie na spotkanie, jak ta droga się wypełni, On przyjdzie do nas. I trzecie słowo, trzeci moment rozważania to jest to słówko czuwajcie, które pada tutaj na początku, w środku i na końcu. I to jest ostatnie słowo, którym Jezus kończy swoją wielką mowę o sprawach ostatecznych. I kończy to słowem czuwajcie. Ja tutaj zachęcam, żeby po prostu przyjrzeć się, czy częściej w moim dniu i w moim sercu czuwam, czy raczej jestem taki uśpiony. Lubię takie określenie, czy zachęcam, żeby tak się mu przyjrzeć, czy przeżywam czas na przeczekanie do końca dnia, czy przeżywam czas jako okazję do fajnych, pięknych, może nieraz trudnych, ale dobrych rzeczy, które mogą się wydarzyć, w których mogę mieć udział, które mogę zrobić, w których mogę kochać, w których mogę nieść pokój, w których mogę jakieś dobro realizować. W ten sposób się przyjrzyjmy, czy mamy takie właśnie czuwające serce. I kochani, rozmowa końcowa z Jezusem o tym, co nas najbardziej poruszyło w czasie modlitwy. Gdyby się okazało, że mamy serce takiego śpiocha, <laughs> to zachęcam też, żeby bez lęku przy Jezusie stawać i powiedzieć: słuchaj, potrzebuję pobudki. Potrzebuję, żebyś obudził moje serce na nowo, żeby było szukające tego, co jest miłością. Kończymy taką właśnie rozmową z Jezusem o tym, co się zadziało albo co się nie zadziało w czasie tej modlitwy. Robimy znak krzyża. Przez chwilę jeszcze wychodzimy z tej Bożej obecności i tak kończymy naszą modlitwę. Życzę Wam, kochani, pięknej modlitwy. Przyjmijcie teraz błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Trwajcie w pokoju i miłości Chrystusa. Pamiętajcie też, żeby subskrybować nasz kanał, dać kciuka w górę, nacisnąć dzwoneczek i zapraszam jeszcze na dwa odcinki z 13 rozdziału i to będą ostatnie dwa odcinki z serii Marka Jezus.